There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again. Love, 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 love.
Uh-huh. Uh.
Siemano, jestem Marcel Player i witam was w, w moim pierwszym odcinku specjalnym na kanale. Chyba tak. Yy, specjalnym dlatego, ponieważ yy, ostatnio wybiło na moim kanale piętnaście, yy, pięćdziesiąt subów. <laughs> Tak, pięćdziesiąt subów. Znaczy to wy, nie ostatnio, tylko jakiś tydzień, dwa tygodnie temu. No ale że ja jestem leniwy, nie chciało mi się zrobić filmiku. Ale jeszcze też miałem y, reinstalkę Windowsa. No i miałem trochę problemy techniczne, techniczne z komputerem, no i tak to wyszło, że, że przez te dwa tygodnie czy tydzień nie było filmików. Znaczy, dłużej nie było filmików, ale tego specjalnie nie było. Tak. I chciałem wam właśnie podziękować za te pięćdziesiąt widzów. Dla niektórych to jest mało, nie? Na przykład tak chyba PewDiePie to dziennie tyle może zdobyć te pięćdziesiąt widzów, albo nawet więcej. Chyba są takie przypadki. No ale dla mnie to jest dużo, tak? Ja jakieś, no ja się, ja się, ja się bardzo cieszę, że to osiągnąłem. Myślę, że będzie więcej was dochodziło. Myślę, że no coraz więcej was będzie, tak? Więcej subskrypcji, popularniejszy kanał. No chciałbym, nie? I z tej okazji yy, zrobiłem małe losowanie skinów do C S G O. Właśnie yy, jestem tutaj na, w menu głównym z C S G O. Yy, I właśnie bo zrobię, zrobię takiego małego giveawaya. Giveawaya, giveawaya, no chyba tak to się mówi. I no jeszcze raz mówię, że bardzo dziękuję, że myślę, że będzie was więcej jeszcze przybywało. Chciałbym yy, i no na pewno będzie więcej odcinków specjalnych, oczywiście jak będzie was więcej, tak. Yy, no i w tym jeszcze odcinku, jak mówiłem, chciałem wam pokazać giveawaya. Co, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział yy, w tym konkursie? W tym rozdawaniu, nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać. Trzeba tak. Yy, to jest konkurs dla wszystkich, tak? I trzeba tak. Jak mówiłem, jak się powtarzam, wiem. Yy, musicie zasubskrybować kanał, yy, dać łapkę w górę pod tym filmikiem i napisać y, jakiś komentarz, no byleby był tak, żebym wiedział, że chcecie, y, że jesteście aktywni pod tym filmikiem i chcecie, y, chcecie tej nagrody, chcecie, chcecie wziąć udział w losowaniu, tak? Więc trzeba zasubskrybować konto, y, zostawić łapkę pod tym filmikiem i napisać jakiś komentarz.
Mm. Filmik pewnie wrzucę jutro, czyli dwudziestego piątego stycznia. I na zgłoszenie macie miesiąc, tak wiem, długo oczekiwa-, dłu-, dłu-, długi czas oczekiwania, no ale pięćdziesiąt widzów to nie, ta, nie, nie, nie aż tak, nie aż tak dużo, nie? Dlatego no, nie, nie wiadomo, w jakim czasie was tutaj y, będzie przybywało po tym filmikiem, tak? Tych komentarzy i w ogóle łapek w górę. Y, więc, no więc nie wiem, jak to wyjdzie. Myślę, że już w ten miesiąc y, dużo was będzie i będzie można zrobić jakieś sensowne losowanie, nie? Może jeszcze dojdą jakieś skiny od tego czasu, jak będę grał. Może mi jakiś wypadnie fajny, co wam mogę dać. No to dojdzie, tak? Ale to najwyżej, najwyżej będę w innych filmikach, jak będę wstawiał, y, o tym was informował. Więc macie czas miesiąc, czyli do dwudziestego piątego lutego, to jest środa. Czyli do środy. W czwartek pewnie będzie, albo w piątek już filmik. Zależy, jak będę miał czas. No i jak, jakie skiny można wygrać? Mm, już wam pokazuję. Można wygrać tak. Mm. Galila. Mm, Galila Szałwie. Mm, to jest, no, szałwia. Tak on wygląda. To jest, yy, czekajcie, bo mi się, o. Tak on wygląda. Yy, to jest lekko używany, więc nawet dobrej jakości. Yy, można też wygrać S S G zero osiem Pazury. To jest przetestowana w boju. Ja, ja niektóre używam, żeby przetestować, jak one wyglądają. Yy, to jest przetestowana w boju, jak mówiłem. Tak ona wygląda. To jest druga broń, yy, którą można wygrać. Potem jest yy, T E C dziewięć, chyba tak to się mówi. Yy, to jest yy, StatTrak. A, przepraszam. To jest yy, StatTrak. StatTrak Burza Piaskowa. To jest yy, też przetestowana w boju. Tak wygląda. No tu jest plus tej broni, że jest yy, StatTrak, tak? Czyli yy, ten licznik zabójstw, który jest na broni. Tutaj widzicie, takie cyfry są. To tutaj jest licznik zabójstw tą bronią. I to jest trzecia broń. Czwarta to jest, mm, to są y, dwie berety. To jest kontrahent. Chyba tak. One są, y, stan to jest zaprawiona w walkach, więc no po, trochę poniszczona. Tak wyglądają.
Prezent, znaczy jak ktoś lubi, y, wiecie, na przykład takie, mm, taki fajne, takie fajne skiny, yy, poniszczone broni, no to myślę, że ta będzie taka idealna. Yy, to jest czwarty skin i ostatni to jest U S P, mm, Królewski Błękit. To jest, yy, to jest, yy, stan, yy, ślady używania, czyli też trochę poniszczona. Yy, I wygląda on, on tak. Yy, też trochę jest poniszczony. I powiem wam, że ten jest najbardziej wartościowy, bo chyba na, na rynku chodzą po około czterdzieści eurocentów. No wiem, że niektóre są po osiem siedem eurocentów te skiny. No ale to jest, no ja, ja, to ja mam początek, nie gram w C S A, czy kup-, mam, kupiłem C S A jakieś dwa miesiące temu, czy jakoś tak. I g-, przegrałem w niego tylko trzydzieści godzin, nie? Ale to dwadzieścia godzin z tego na botach, bo nie miałem neta. Y, więc tylko dziesięć godzin grałem, jeszcze, jeszcze tak się nie przyzwyczaiłem do multi w ogóle, mam trochę słabe staty. Ale za to mam, y, te trzy osiągnięcia, mm, z, y, z brązu. Wiecie, znaczy nie z brązu, że... No wiecie, o co mi chodzi, nie? Medale bro-, z brązu. Nie wiem, czy to dobrze mówię. No i jak mówiłem, do wygrania są, jeszcze raz powiem od, od, od kolei. Galil, y, Szałwia, S S G zero osiem Pazury, T E C, y, T E C dziewięć StatTrak, y, dwie berety Kontrahent i U S P Królewski Błękit. Yy, i, więc, kurczę, sorry jeszcze raz. Więc macie czas, y, miesiąc, mm, żeby się zgłosić, y, do udziału w konkursie, znaczy w losowaniu. Pięć broni, jak mówiłem, nie są, y, za dobrej jakości, mm, tanie są, no ale myślę, że na przykład, na przykład umilają, y, rozgrywkę, na przykład wiadomo, że na przykład, y, te pazury na przykład są na przykład l-, na pewno lepsze od tej S S G, y, zero osiem, czekajcie, gdzie ona tu jest? Tu na przykład. Na pewno so-, jest lepsza od tej, y, od tej, no, y, dom-, domyślnej. Na przykład też, y, jest lepszy według mnie Galil. No wszystkie są, y, lepsze według mnie od tych podstawowych. Więc jak mówiłem, czas, czas, y, miesiąc, trzeba zro-, trzeba zasub-, zasubskrybować kanał, y, dać, dać lajka pod tym filmikiem i o-, zostawić komentarz. Czas, czas miesiąc, y, do, wybra-, do wygrania tych te pięć skinów. No to więc chyba tyle będzie. Y, już chyba wam wszystko powiedziałem. Jeszcze raz dziękuję za te pięćdziesiąt widzów. No, I to chyba będzie tyle, tak? Bo nie chcę przedłużać odcinka, żeby was tutaj nie zanudzić. Więc no, to by było na tyle. Jak coś, zapo- za- coś zapomnę lub y, coś mi się przypomni, albo zapomniałem, wszystko, wszystko to, to znaczy to samo, nie? Albo zapomnę, albo coś dodam, to będzie albo w no, jakichś nowych filmikach, albo będzie pod tym znaczy pod tym filmikiem w komentarzu, albo w opisie te nowości, których nie, nie przedstawiłem na filmiku, więc dzięki za oglądanie. No, myślę, że wam się podobało. Yy, zachęcam was do brania, w losowa- do brania udziału w losowaniu. Dzięki za te pięćdziesiąt widzów i cześć.
If I'm out to nothing, I know there's always something. It's not a fitness test, but it'll always keep me running. One good thing about music, when it hits, you feel no pain. So I keep it close to me, make sure it never goes away. Uh, from the start, I knew it in my heart. If I made one person happy, then I know I did my part. Now, if I stay into it and people dig the music I put on for my cities, and know I always do it for love.